Jestem w Singapurze, a można by sądzić po tym obrazku, że to Los Angeles i Hollywood. Wprawdzie tutaj napis Hollywood również istnieje, ale to Singapur. Popatrz na tą kolejkę u góry. Jedyną różnicą, że tutaj jest o wiele więcej skośnookich twarzy. Ludzie bawią się podobnie jak tam. A to pałac Shreka. Dla dzieci jest taki pterodaktylowy, jak to nazwać? Karuzela. Tutaj wsadzą cię do łódki i puszczą takim dość ostrym strumieniem wody, który płynie sobie na różnych wysokościach. A na samym końcu huzia na juzia, czyli z górki na pazurki i wyjdziesz cały mokry.